Zapraszamy Państwa już 7 czerwca do Galerii Szyb Wilson na Rozruch Maszyn. O godzinie 18:15 ruszamy z 12. Art Naif Festiwalem. Będzie 496 artystów z 46 krajów, z 6 kontynentów. To malarstwo, rzeźba, grafika, ceramika, tkanina i witraż. Święto radości, ożywczych barw, fantastycznych pejzaży, pięknych miast i z wyobraźni artystów, z ich snów, przeróżne fantastyczne sceny, ale również pejzaże kolumbijskie, bowiem Kolumbia jest motywem przewodnim, w ogóle Ameryka Południowa, łacińska. Mnóstwo artystów z tego kontynentu, to oczywiście piękne pola kawowe, lasy deszczowe, klify morskie, no i piękne festiwale i zabawy, chociażby festiwal w El Pacho, kolorowe, barwne. Festiwal potrwa 2 miesiące. Wstęp jest na wszystkie nasze zdarzenia bezpłatny, również do galerii, na tą główną wystawę. A ponadto Art Jarmark 7 lipca na naszym pięknym Nikiszowcu. Mnóstwo warsztatów prowadzonych przez artystów przez cały okres festiwalu. 7 czerwca o godzinie 19 uświetni wernisaż koncert Sukombo muzyki kolumbijskiej, południowoamerykańskiej i oczywiście będzie można zobaczyć fantastyczny, oryginalny taniec kolumbijski w pięknych strojach artystów. Także myślę, że Industriada zacznie się fantastycznie. Zapraszam bardzo serdecznie.